No, jesteśmy w zapuście, czyli w takim zarośniętym fragmencie dawnego pola. Tu głównie niestety odtwarza się las, ale las złożony głównie z klonu jesionolistnego w większości. Chociaż nie do końca, bo jest trochę jarzębu. Natomiast tutaj w runie bardzo nisko można zobaczyć czosnek. Jest to czosnek niedźwiedzi, czosnek kątowy. Jak się bierze go troszkę z miażdży, to czuć wyraźnie zapach czosnku. No i tutaj rośnie cała kępa. Jego jest dosyć, dosyć dużo. Z tego co wiem, niektórzy używają go jakiś taki aromatyczny dodatek do kanapek. Można i tak. A tutaj jeszcze mamy poziomki. Poziomki, mech. No i głównie tak to wygląda wczesną, wczesną wiosną, czyli na przedwiośniu. No i to tyle.